Witam Państwa ponownie. Wiecie, zacznę nowy projekt. Wiecie co, nie dlatego, że każdy mówi, że oj, no power LEDy są lepsze niż te paski SMD i w ogóle, nie? Tylko ja już na tym robiłem, nie? I wiem, że power LEDy są fajne, dobre, ale muszą mieć soczewki, nie? No, do tej pory, że tak powiem, ciężko mi było połączyć power LEDy z dobrymi soczewkami jeszcze z osłoną, nie? Lampy. Wiadomo, każda lampa potrzebuje osłony, nie? Osłony inaczej te wszystkie moduły moment zje, że tak powiem, wilgoć, nie? No i przyszły mi właśnie 45, 60 i 90 moduły. Ale zaraz wam pokażę. No to są takie malutkie soczewki, o, na power LEDy, nie? Wiecie, to jest akurat 60, nie? O. No ale te wszystkie moduły nie różnią się niczym, nie? Wiem, że są jeszcze mniejsze, ale chyba mniejsze, nie ma sensu chyba stosować mniejszych niż 45, bo no wiecie co, to w późniejszej części tego materiału pokażę wam, jaka jest różnica. Wiem, że będę odtwórczy z tymi power LEDami, ale wiecie co, jakoś nie zauważyłem, żeby ktokolwiek robił na internecie lampy na power LEDach. Każdy mówi, że wie, że jak to wygląda, że stosują, ale wiecie co, ja jakoś tam, nie wiem, nie zauważyłem tego, nie? Dodatkowo przyszły mi fajne takie PCB, nie? Że tak powiem, od razu bardzo, bardzo wąziutkie i na cztery oczka od razu, wiecie? Chodzi o to, żeby te wszystkie soczewki pięknie mi się rozłożyły na tym wszystkim, nie? No i popatrzcie, nie? Jeszcze, żeby... Gdzieś tu mam próbkę, że tak powiem, tego modułu, znaczy nie, tego profilu aluminiowego, nie? I patrzcie, żeby to mi się ładnie wkomponowało, widzicie, na dwa rzędy i było bardzo dopracowane, nie? Wiecie co, tu praktycznie nie, no właściwie to nie mam żadnego, że tak powiem, zaraz wam pokażę. Kurde, ciężko tu jedną ręką otworzyć to wszystko, nie? Ale nie będę miał chyba, wiecie, nie będę miał żadnej przestrzeni między pleksą, a, że tak powiem, a tym profilem aluminiowym, nie? Nawet powiem, że będzie wszystko na wcisk. Kurde, no. Nie mogę tego otworzyć. To... Dobra, otworzyłem. Udało się, nie? Macie, tu mam jakieś chyba. Nie wiem, nie pamiętam, co zamówiałem, nie? To chyba są orange. Teraz powiecie, po co orange, nie? Ano po to, żeby było ładnie, kolorowo napitrane, nie? No to zobaczcie. Włożę tutaj power LEDa, o. Jeszcze nie jest przelutowany oczywiście, nie? Kurczę, tak ciężko jest spasować go, no. No ale przecież wchodził. No wchodził, cholera.
O, wszedł. Macie. Widzicie, to jest power LED. Na razie nie przylutowałem nic. No, ale to jest, wiecie, chodzi o spasowanie tego wszystkiego, nie? Że wszystko jest, patrzcie, na wcisk, nie? Coś wam pokażę. Widzicie? Praktycznie jest na wcisk. No ale dobra, no jest jakaś minimalna różnica, ale to idzie śrubami wszystko naciągnąć, nie? Także nie było ten, no. Generalnie się mieści, nie? On nie ma 9,5 mm, tak jak ten, tak jak tutaj w opisie było na internecie, bo ja wszystko robię, że tak powiem, od suwniarki, nie? On musi być troszkę wyższy, nie? Ale niskie PCB, no i wiecie co, i tutaj mamy taką różnicę, kurde, około 1 mm, nie? No może pół milimetra tutaj bym miał, nie? To idzie jeszcze naciągnąć, że tak powiem, nie? Niemniej jednak nie lubię czegoś takiego robić na wcisk. No ale generalnie widzicie, z soczewką ładnie to wygląda, no i tak planuję, wiecie co, 16 do 20 modułów na Juwel to Rio swoje, nie? Że tak powiem. No i zobaczymy, co osiągnę, nie? Z soczewkami 45 i 60 stopni, nie? No plus, no, dalej będziemy rozkminiać zasilanie do tego wszystkiego, nie? Jak to ma wyglądać, nie? A myślę, że będzie super. Na razie jeszcze tego oczywiście nie polutowałem, nawet profilu nie zamówiłem, nie? Chciałem, wiecie co, najpierw zobaczyć, jak będą się spasowywać te LEDy, czy trzeba jakoś frezować, czy to znaczy te soczewki, czy trzeba będzie je jakoś frezować, cokolwiek z tym robić, ale chyba okazuje się, że jednak nie, wiecie, że ten milimetr jest tutaj, o tutaj mówię, między pleksą a tym, widzicie? Do naciągnięcia, dlatego że ta soczewka też dobrze nie dolega, nie? I myślę, że będzie super, nie? Widzicie? Naprawdę nikt nie robił, nie widziałem jeszcze w każdym, może za słabo oglądam, nie? Ale na pewno nie na takich modułach i nie z taką pleksą, nie? Znaczy nie na takich soczewkach i nie z taką pleksą jednocześnie skrywkową, nie? Bo pleksa, nie ukrywam, że zawsze musi być w tych lampach, dlatego że po prostu chroni no, te delikatne moduły, nie? Przed wpierdzieleniem przez wilgoć, nie? A wiem, że to nieźle wpierdziela. No i tam, nie pamiętam, ktoś mi tam zarzucił, <laughs> że właśnie nigdy nie robiłem na power ledach. Robiłem, nie? Tylko na niskie akwaria, takie do 50 centymetrów, to jeszcze dają radę paski, nie? Ale teraz robię specjalnie lampę na power ledach i zobaczymy, jak mi to wyjdzie, nie? Wiecie co będzie full spectrum, nie? Full spectrum white i te będzie full spectrum te różowe, 8,5 tysiąca, 6,5 tysiąca chyba. Nie pamiętam, co zamówiłem. Zielone i orange i pomarańczowe, nie?
No i coś tam pewnie się jeszcze zaplącze. Czerwonych w ogóle nie będzie, dlatego że czerwone będą zastępowane przez full spectrum. Może dam kilka niebieskich. O. Chociaż niebieskie też będą powtarzalne przez full spectrum, nie? Czyli tak naprawdę zrobię dwa stopnie zasilania no właśnie z tym, nie? Z dwoma biegami, nie? Że jeden będzie kolorowy typowo, a drugi będzie no takie naśladować słoneczny. No i oczywiście będę świecił najczęściej tymi dwoma, nie? I zobaczymy, jak to wyjdzie, nie? Planuję chyba 16, już się powtarzam, nie? Planuję do 16 do 20 modułów takich poczwórnych, nie? Wszystko do kupienia na internecie, nie? Wiecie co, no nie, ani soczewek, może soczewki akurat tak, nie? Ale tych PCB nie znajdziecie na tym znanym polskim portalu aukcyjnym. To trzeba ściągać z Chin, nie? Ale to wiecie co, bardzo szybko przyszło. W sumie poniżej 2 tygodni, nie? A celowo, wiecie co, chcę zastosować takie większe niż takie mniejsze, dlatego że widzicie te małe, widzicie jaka jest duża różnica? Na tych małych nie ułożę tak fajnie tych soczewek jak na tych większych. Widzicie, o co chodzi? I te większe będą się ładnie też spasowywać, nie? Wszystko jest rozkminione, wymyślone i tyle, nie? Trzeba było to tylko ładnie dopracować. To jest pierwszy z serii filmów odnośnie tej lampy, nie? Nowej. Ale tak, wiecie co, będę na spokojnie robił, bo świeci coś tam w akwarium, nie? W moich akwariach coś rośnie, zresztą zobaczcie, nie? Tak jak mówiłem, nie? Zobaczcie sobie, nie? To jest na tych moich paskach, nie? Widzicie, nie mam problemu z paskami, nie? Ale po prostu wymyśliłem sobie inną lampę. Na wszystkich paskach, widzicie, rośnie wszystko jak szalone, nie? Ale zrobię po prostu, żeby było fajniej, lepiej w ogóle, nie? No. No to tyle tytułem tego filmu. Pozdrawiam.